Witajcie, z tej strony Maciek i witam was na moim kanale i gramy, kolega mi dał konto i gramy dzisiaj na, kole, na mojego kolegi koncie, dał mi je na zawsze. O, mamy takie postacie. Doszedł, yy, nowa, doszła nowa postać do Brawl Starsa, Kiełek. Yy, tak. Zobaczcie, ile tu jest pucharków w tym klubie, co ja jestem. Wbijajcie. No jak chcecie, to mogę mieć was w znajomych. Yy, będę właśnie sobie zmieniał yy, nazwę, bo kolega tak ustawił i ja będę zmieniał na Maciu Lantan, tak jak na tamtym swoim koncie miałem. Yy, subskrybujcie mój kanał, lajkujcie. Dobra, a my gramy. Ostatnio właśnie Jackie trafiłem. To może zagramy El Primo. No i gramy. Dzięki, że wbiliście mi dwanaście tysięcy, dwanaście subskrypcji. Trochę mało, ale może w tamtym już chyba cztery miesiące nagrywam. Albo coś takiego, bo dawno nie wstawiałem. I, i bramka. Kurde. Dobra. Właśnie, czemu oni mają maksa? Dobra, nie, niech gra. Ale się laguje. Kurde, ale się seria zacina. O Jezu.
Ale serio się laguje. O, pięknie. I osiem. Tak mówię, właśnie wbijajcie do tego klubu. Albo do tego, ale do tego to nie no, jak chcecie, to wbijajcie do tego, ale nie. <laughs> Jak chcecie. Dzięki temu kole... Y, <clears throat> y, ten pozdrawiam, y, pozdrawiam wszystkich moich widzów i tego kolegę, co mi dał te konto. Dobra, muszę kończyć. Później może jeszcze coś nagram. Dobra, to na razie. Jutro nagram. Zostawiajcie oczywiście y, pięćdziesiąt subskrypcji, to nagram jakiś kolejny film. Na razie.